Cześć, witajcie moi drodzy. Ja jestem jedrek osiemdziesiąt pięć, a to jest Neverwinter Online. Jest to gra Dungeons and Dragons. To gra typowa M M O R P G. I zaczniemy od tego, że stworzymy sobie nową postać. Dobra.
Radzę wam się przygotować. Cóż, poszło całkiem nieźle.
Odwróć jego uwagę. Kapłanko, za mną.
Światło Selune oczyści złe dusze.
Powstańcie, moje dzieci, powstańcie i pochłońcie żywych.
Ok, moi drodzy, jesteśmy już po intrze, więc teraz stwórzmy dokładnie naszą postać. Yy, może zacznijmy od tego, że stwórzmy człowieka. Nie będziemy tam bawić w żadne elfy i tak dalej, tylko po prostu stwórzmy sobie człowieka, mężczyzna. I teraz tak. Aha, tutaj mamy ludzi są najbardziej zróżnicowaną, najłatwiej przystosowującą się do panujących warunków cywilizowanych ras. Ich siedliska może znaleźć niemal wszędzie. Ludzie bardzo różnią się pod względem zwyczajów, zainteresowań i wyznawanych wartości. I mamy tak, uniwersalna broń, wartości atrybutów i heroiczne wysiłki. To da się zmienić. Nie, to jest wszystko e, klas dla tej klasy. Dobra. Znaczy dla rasy, przepraszam. Teraz mamy wybór klasy. E, Łotrzyk oszust, oddany kapłan, manipulujący czarodziej, zbrojny strażnik, specjalista w broni dwuręcznej, łowca strzelec albo, no tu już mam wkrótce. E, więc może łowca strzelec? Nie. A, to jest specjalista broni dwuręcznej, zbrojny strażnik. Wiecie co, tak y, zazwyczaj gram w sumie takimi postaciami. Y, lubię właśnie atakować z bliska, więc okej. Okay. A, tutaj mamy sprint, rozkoczący atak, lawina stali i podziemia. Wykrywać sekretne drzwi. No i okej. Dobra, teraz wartości atrybutów. Wrócimy może ponownie. Spójrzmy, co tam nam wyjdzie.
siedemnaście, piętnaście, trzynaście. No dobra, myślę, że to będzie tak y, idealnie. Premia do umiejętności rasowej, dwa do siły, dwa do kondycji, dwa zręczność, inteligencja, rozsądek, charyzma to może nie. E, siłę mamy dość wysoką. E, może teraz tak, e, dorzućmy sobie może do zręczności. Aha, ten deseń. Dobra. I będzie to kondycja. Będzie najbardziej optymalnie. Tak, teraz wybierzemy sobie nasz wygląd. To będzie chyba problem. Zobaczmy, jak, te, jak ci wyglądają. Nie, dobra, ten. Dobra, ten gościu najlepiej wygląda. Personalizuj. Nie, no dobra, może tak się, aż tak bardzo się w to nie będziemy bawić. E, dobra. Ten będzie najbardziej e, idealny. Teraz tak, wiara w bóstwo, korzenie. <clears throat> Spójrzmy, co tutaj mamy. E, Amunator. Jest bogiem słońca i czasu. E, porami roku. E, to to czczą go farmerzy, kupcy i nomadzi, którzy żyją w zgodzie z porami roku i dnia oraz paladyni walczący z nieumarłymi. Haunetta to druidzi. To akurat może też nie. Torm. Są paladyni oraz inni święci bohaterowie, jest zawsze wytrwały i oddany. No dobra. Niech sobie będzie i Torm. Wydaje mi się, że będzie taki chyba najbardziej. Nie, nie jestem tu dano, ale... Dobra, i teraz nazwa postaci. Okej. Biografii nie ten. Rozpoczynamy przygodę. Dobra. Zaraz zaczniemy swoją zabawę. To nie będzie taka typowa seria z, Never, z gier, ponieważ ja myślę, że tutaj będziemy... Dobra, na... Przepraszam bardzo. Dobra.
Hej tam, wszystko w porządku?
Przemieszczaj się, korzystając z klawiszy W, A, S i D.
Dobra, przejdźmy sobie ten tutorialik. Gdzie my się musimy dostać? Aha, chyba tutaj.
Podejdź do szeregowego Wilfreda.
F.
Wciśnij F, stojąc blisko niego, by zacząć rozmowę.
Dzięki Bogom. Kiedy zobaczyłem, jak Dracolich atakuje statek, obawiałem się, że nikt nie przeżyje.
Co sprowadza cię do Neverwinter w tak trudnych czasach?
Co nas może sprowadzać? Szukamy przygody i bogactwa. Neverwinter jest moim domem, to akurat moja sprawa, ja nie pamiętam. Może szukamy przygody i bogactwa.
Przygodę? Mogę zagwarantować. Bogactwa? To zależy od ciebie. Jak zapewne wiesz, Neverwinter zostało zaatakowane. Nekromantka Valindra z nieumarłymi legionami napadła na miasto. Nie brak tu okazji dla początkujących łowców przygód, by się wzbogacić. Poszukaj wyposażenia we wraku przy brzegu. Łażenie bez broni to zły pomysł. Kiedy skończysz, udaj się do obozu na szczycie wzgórza. Mają tam przyjemne, cieplutkie ognisko. Jak wyschniesz, od razu się lepiej poczujesz.
Ścieżka zadania prowadzi do kolejnego z twoich celów.
Z.
Punkty nawigacyjne na mapie oznaczają cele zadań.
A, Z to jest ten. Dobra, gdzie my się mamy udać? Do wraku, tak? No dobra, spójrzmy, jak się tu w ogóle poruszać, bo nie się muszę wyposażyć w broń. No to się udaje właśnie do wraku chyba, nie? No fajnie skacze. <laughs> Nie uważacie? A, no ale... Poczekaj. Tędy się dostanę do wraku? Nie. Yy, poczekaj, wyposażenie we wraku, podrzędny napierśnik. Aha, to chyba, chyba tutaj de facto.
Wciśnij F, by wejść w interakcję z postaciami i przedmiotami.
To trzeba mówić, że tutaj mam ten. Dobra, podrzędny napierśnik, weź. No to coś jeszcze tutaj mamy? To coś jest? Zardzewiały dwuręczny miecz. Bierzemy.
Wciśnij I, aby otworzyć ekwipunek. Kliknij dwukrotnie przedmiot, by się w niego wyposażyć.
Dobra, tak już chyba lepiej.
Wciśnij klawisz F dwa, by przełączyć tryby kursora i myszy. Ekran zadań wyświetla cele aktualnego zadania.
No, udać się do obozu. No to udajemy się do obozu. Aż co tam nas czeka. Tam jestem ciekaw. No powiem wam, że po pierwszym rzucie oka już mi się ta gra podoba. Powiem, że z nią troszkę dłużej.
Ogniska to strefy odpoczynku, w których mogą się leczyć gracze nie biorący udziału w walce.
No jest pułkownikiem, no to okej.
Dobrze cię widzieć. Dobrze wiedzieć, że ktoś przeżył atak na statek. Kiedy będziesz czuć się na siłach, porozmawiaj ze mną jeszcze raz. Obawiam się, że potrzebujesz. Chociaż udało nam się powstrzymać główne siły Valindry, do zakończenia walki jeszcze daleko. Na polu bitwy roi się od bezmyślnych nieumarłych, którzy w boju stracili swoich mistrzów. Co gorsza, nieprzyjaciel wskrzesza naszych poległych i obraca ich przeciwko nam. Akolitka Neyman przeprowadza rytuał Kelemvora, by zagwarantować zabitym spoczynek. Z pewnością sprowokuje to ataki nieprzyjaciół. Muszę tu zostać i dopilnować, by Neyman dokończyła rytuał. Czy możesz odszukać na polu bitwy rannych, których mogliśmy przeoczyć i przysłać ich tutaj? Kiedy uporasz się z rannymi, udaj się do obozu Dela McCourta i przedstaw mu naszą sytuację.
Dobra, bierzemy zadanie. Teraz musimy się udać.
Kliknij lewy przycisk myszy, by użyć pierwszej mocy nieograniczonej. Przesuń celownik nad przedmioty i nieprzyjaciół, by namierzyć dany obiekt.
A, pięknie. Zaraz ci pomogę, tylko...
Pomóż mi! Dziękuję ci!
Ach, cudownie. Gdzie jest tam jeszcze jeden jakiś ranny, posłyszałem.
Dobrze, że tu jesteś.
Mamy dwóch. Jeszcze jeden.
Potrzebuję leczenia.
Już się leczy.
Znaleźć kapłana.
Dobra, udaj się do obozu Dela McCourta, który jest... No dobrze idziemy. No dobrze idziemy, tak mi się wydaje. Dojdziemy do obozu i skończymy ten odcineczek. Pięknie. Tak, to jest na pewno ta droga. Tylko sobie paru zombiaków ubijemy. Teraz... No, tam na górę trzeba się dostać, tak? No fajnie.
Tu jest gdzieś jakieś wejście. Aha, tutaj jest. Tak, tu jest wejście, a ja szukam oczywiście naokoło. To tak, żeby było fajnie. Leczmy się.
Przewodnik awansów wyświetla korzyści z danego awansu. Może też proponować ważne zadania.
Nowa moc nieograniczona, koszący cios. Dobra, spójrzmy, co, co nam to da. Yy. A, no dobra. Dobra, dobra, to jest nieważne. Pogadajmy jeszcze z tym gościem.
Na szczęście udało nam się stawić opór siłom Valindry. Dziękuję ci za wspieranie rannych. Nie przetrwaliby dłużej wśród tych wszystkich nieumarłych szwendających się po okolicy. Spróbuję jak najszybciej przygotować zapasy medykamentów i zorganizować posiłki dla Linkletera. Niestety mamy tu też własne problemy.
Skończmy zadanie.
Obawiam się, że mam dla ciebie paskudne zadanie. Odparliśmy główne siły Valindry, ale sprzymierzeni z nią czerwoni magowie wciąż nękają nas przyzywanymi nieumarłymi. Szeregowy Houtidon i jego łucznicy próbują ich odeprzeć, lecz kończy im się amunicja. Przeszukaj pole bitwy i powyciągaj trochę strzał z zabitych, a potem zabierz je do Houtidona.
No tu mam bardzo ciekawe zadanie. Yy, teraz że musimy tędy.
Przytrzymaj prawy przycisk myszy, by użyć drugiej mocy nieograniczonej.
Zbierajmy strzały. Spójrzmy, co nas tutaj czeka. O, dobra, to tutaj tu zbierasz. A tak, tak, tak jest, że tak powiem, szybciej. Nie uważacie? Proszę bardzo. Jeszcze tylko trzy strzały musimy zebrać. To jest wszystko. Gdzie mamy się udać? Musimy się gdzieś tutaj udać. Aha. Do tego mojego oboziku, tak? Dobra. A gdzie jest ten gościu, co się miałem spotkać?
Okej. Aha, dobra. To mamy.
Musimy odpędzić czarodziejów. Dziękuję ci za pomoc. Może i nie przepędziliśmy czerwonych magów, ale to przynajmniej zmusi ich, by się za bardzo nie wychylali.
To mamy poziom trzeci. Dobra, ale weźmy sobie też kolejne zadanie. Most drzemiącego smoka. U. Co? Aha, pod literką Q ona będzie. To oddaje. Sens szybko tnie, tniesz nogi pobliskich wrogów. Aha, spowalniający atak. Okej. Okej, no jest okej. Co tam jeszcze mam? Osiągnięcia. Łaski towarzyszy nie mam. Moce. Ranga druga. To się to jakoś... Jakoś ścieżki. Dobra, pokaż moce. Shift sprint. Aha, dobra. Szybko, może nie tak szybko. Zminimalizujmy to. No i zadanie mieliśmy wziąć.
Coraz więcej nieumarłych atakuje Neverwinter. Napływają z zamku Never i szturmują most drzemiącego smoka. Jeśli most zostanie zdobyty, przedrą się...
Naciśnij Q, aby użyć pierwszej mocy spotkaniowej.
O, pięknie. Oj, piękny atak. Trzeba pamiętać, że on się odradza w ciągu dziesięciu sekund. Dobra, idźmy dalej. A sobie miejsce wybrałem? No właśnie miałem dostać tu... Aha, na ten most, tak?
Witaj ponownie. Wyglądasz o wiele bardziej bojowo niż wtedy, gdy fale wyrzuciły cię na brzeg. Mówiłem, że dobrze ci zrobi odpoczynek i osuszenie się przy ognisku. Jak powtarza moja matka, w cieplejszych ubraniach gorętsze serce. Udało ci się przetrzebić szeregi szkieletów na tyle, byśmy mogli bezpiecznie przejść przez bramę. Linkletter kazał ci przekazać te mikstury uzdrawiające. Mogą się przydać na moście.
Hmm, a strach się bać.
Kliknij lewym przyciskiem myszy widoczne miejsce, by się do niego udać.
No to idziemy na most, no bo tam się mieliśmy w końcu dostać, nie? Tego co pamiętam. No to nas tutaj czeka. Kolejny filmik.
Są w tarapatach! Musimy ruszyć na ratunek!
Wywalcz sobie drogę do stróżówki.
Przytrzymaj Shift, aby wykonać manewr defensywny.
Uwaga! Łucznicy!
No dobra.
Nie możesz wykonywać manewru defensywnego przy niskim poziomie wytrzymałości.
Wciąż nadchodzą!
No tutaj będzie trochę jatki. Nawet spora jatka. Ale fajnie, spoko, przynajmniej sobie szybciej expa nabijemy. Trochę latają. No to jednego mamy mniej. Dobra, jedziemy na dwie strony. Dobra, tutaj sobie jeszcze na drugi kawałek podejdziemy. Kurde, gdzie jest ta stróżówka? Może jesteśmy coraz bliżej. Mam taką nadzieję, że jesteśmy coraz bliżej.
Co tu się dzieje na dziewięć pięć?
No, szybciej, żeż go. Ubijać do tego śmiercionośnego. Mamy poziom czwarty. Dobra. Na razie nie mam czasu się zabawić, ja jestem w
Naciśnij jeden, aby użyć pierwszej mocy dziennej.
Yy, jaka moc dzienna? Tylko spójrzmy, co to jest w ogóle, bo... Ta moc dzienna.
Możesz aktywować moc dzienną, gdy wartość twoich punktów akcji osiągnie sto procent.
No, trzaskajmy ich szybciej. Będzie to ciekawie. Dobra, jeszcze jeden. No i okej, jesteśmy chyba w walka z pierwszym bossem. No to jest nie fajnie, moi drodzy. Dobra, ale ukończmy to. No może go jeszcze zdążymy sprzątnąć. Dobra, nie jest źle. Sprzątamy gościa. On też trochę krzywdy robi, ale to on nie przeszkadza.
Masz mało punktów wytrzymałości. Skorzystaj z tekstury leczenia, zabrać łup.
Yeah!
Odzyskać.
Nie to zebraliśmy. Teraz tylko się musimy tutaj z tym gościem porozmawiać.
Przepraszam. Powinienem był bardziej... Musisz ją powstrzymać!
Jedna cutscenka i to będzie chyba wszystko w tym odcinku, moi drodzy. No i proszę bardzo, Neverwinter. Więc witamy w świecie. Będzie ostro.
Więc dzięki, moi drodzy, za uwagę. Jeśli wam się odcinek spodobał, dajcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał. Dajcie film do ulubionych, udostępnijcie go znajomym. Yy, odwiedźcie również moją stronę gier oraz mój profil Google plus. Tam znajdziecie więcej informacji z bieżących działań moich. Yy, a tymczasem jeszcze raz dzięki za uwagę. Cześć, papa, na razie. Się.